Witam serdecznie w kolejnym odcinku vlogu miniserialu. Słuchajcie, na wstępie oczywiście byłem robić ten TÜV. Byłem umówiony na konkretną godzinę, bo tam się po prostu inaczej nie da, tak jak już mówiłem. I słuchajcie, jest, mamy TÜV. Przeszedł. Oczywiście co jeden, że tak powiem, pan od przeglądów to znajduje inne rzeczy. Ale summa summarum przeszło to. Jest naklejeczka do października 2027 roku. Tak więc mamy spokój przez 2 lata. Także ten temat abhaken, że tak powiem, i mamy spokój. Teraz tak, dzisiaj chciałbym Wam chciałbym Wam może podpowiedzieć, co dla niektórych osób, które przyjeżdżają na przykład tutaj do Niemiec. Chodzi o mieszkanie. Jak znaleźć mieszkanie? Jak znaleźć dobre mieszkanie? Oczywiście powiem to na przykładzie swoich doświadczeń. Słuchajcie, jak przyjeżdżacie do Niemiec, to się tyczy dla osób, które wyjeżdżają do Niemiec, lub jeżeli jesteście tutaj, bo przyjechaliście na przykład do pracy, mieszkacie w jakimś zbiorowym, że tak powiem, mieszkaniu i tak dalej, chcecie iść na swoje. To słuchajcie, możecie, że tak powiem, są dwie opcje, o tak, możecie albo, jeżeli macie jakąś zgraną paczkę, jest was dwoje, troje, to możecie na przykład iść, wynająć sobie jedno duże mieszkanie, na przykład trzyosobowe i w ten sposób przeoszczędzić. Bo na przykład tak jak ja, na samym początku, może nie na samym początku, ale w późniejszym etapie tutaj jak pracowałem, to razem z dwoma osobami z pracy wynajęliśmy duże mieszkanie trzypokojowe i kosztowało nas to, ja teraz już nie pamiętam, ale przyjmijmy, że takie mieszkanie kosztowało 500 euro, plus do tego prąd, internet, jakieś 100 euro. Także myślę, 600 euro to kosztowało. Podzielić to na 3 osoby to jest po 200 euro. Koszty nie są duże, każdy ma jakąś tam prywatę, bo każdy ma swój pokój. Wiadomo, wspólna kuchnia i łazienka, ale to też idzie się dogadać, bo przykładowo w tym czasie jedna osoba sobie robi jedzenie, druga osoba idzie się ogarniać do łazienki, z tym nie ma problemu. I macie po 200 euro na osobę i to jest dobry deal. To jest dobry na początek dobry pomysł, bo można przeoszczędzić, ale pod warunkiem, że jesteście zgranymi ludźmi.
Można iść na swoje od razu, jako sam, to wtedy wyjdzie o wiele drożej. Fakt faktem, całkowita prywata, no ale jest drożej. I teraz jeżeli chodzi o szukanie mieszkań. Jeżeli to są mieszkania, na przykład tak jak my tutaj, ja wynajmuję mieszkanie od osób prywatnych, bo to są mieszkania własnościowe, które mają osoby prywatne, to tutaj jest większe prawdopodobieństwo, że tu będzie spokój, że nie będzie jakichś dziwnych akcji i tak dalej. Może tak. Wszystkiego do końca nie da się uniknąć, bo na przykład temat sąsiadów. Tutaj, gdzie teraz mieszkamy, mamy naprawdę super sąsiadów. Są Polacy, są i Niemcy, jeżeli trzeba, to ktoś zawsze pomoże i tutaj nie ma naprawdę problemu. Jeżeli chodzi o tamto mieszkanie, które wcześniej żeśmy wynajmowali w 3 osoby, to mieliśmy taką sąsiadkę i ona no starsza, 70-80 lat, ale jej cały czas coś nie pasowało. Ona miała coś chyba na temat chyba obcokrajowców czy Polaków, coś nie halo. Słuchajcie, na przykład pisała donosy. Spółdzielnia oczywiście to musiała przyjąć, no bo musi przyjąć taki donos i odpowiedziała do nas z takim raportem i ona nam wypisała, słuchajcie, którego dnia, o której godzinie, że byliśmy wtedy w mieszkaniu i tak żeśmy hałasowali, że lampa się ruszała. No kobieta miała pecha, bo po prostu myśmy wtedy nawet nie byli w mieszkaniu, bo chodziliśmy wtedy, mieliśmy wszyscy pierwszą zmianę. No to jej się nie udało. Słuchajcie, spółdzielnia to musiała przyjąć jako skargę, wysłali do nas, ale nam nic nie zrobili, bo płaciliśmy regularnie. Jako tako ogólnie w całej klatce nikt nie miał z nami problemu, tylko ona. Zresztą ona miała problem ze wszystkimi. No ale tak się zdarza. Trafiają się tacy sąsiedzi. Sąsiadów, można powiedzieć tak, sąsiadów i właściciela mieszkania, jeżeli to jest prywatne mieszkanie, no to to jest loteria, naprawdę, bo może być tak, że Będzie wam właściciel przychodził niezapowiedziany, będzie wam sprawdzał mieszkanie. Zdarzały się takie przypadki, bo i też się słyszało o tym, że wy jesteście w pracy, a właściciel sobie przyjechał, otworzył, bo ma klucze, wszedł, pooglądał i wyszedł. Też się tak zdarza, bo to nie ugadniecie naprawdę. A jeżeli chodzi o naszego właścicielkę, przepraszam, no to jest naprawdę cudowna kobieta. Widzieliśmy ją teraz częściej, bo mamy kilka spraw do załatwienia. Są różne tematy. Być może po nowym roku się coś wyjaśni, że będzie więcej właśnie na tym vlogu, ale to na razie jest wszystko w trakcie załatwiania. Ale jak podpisaliśmy, przepraszam, widzieliśmy mieszkanie, potem podpisaliśmy umowę, no chyba z pół roku jej nie widzieliśmy. Bo nie było po co, nie było potrzeby, żeby ona przyjeżdżała. Płacono regularnie, wszystko ok, w porządku, nie ma żadnego problemu. Ale to jest loteria. I teraz tak, jeżeli chcecie mieć spokój, to na waszym miejscu celowałbym w mieszkania właśnie prywatne, bo tam jest mniejsze prawdopodobieństwo, że traficie na kogoś, co będą po prostu problemy z tym kimś. Bo w takich mieszkaniach, jak są właściciele, są duże spółdzielnie mieszkaniowe, te mieszkania są tanie i tam po prostu mieszkają wszyscy. Dosłownie wszyscy. Może być tak, że muzyka może grać nawet i do 23, do rana, i alkohol, i wszystko. Nawet taki, słuchajcie, nawet taki utrzymanie porządku. Ja widziałem nie kamienice, tylko klatki schodowe, gdzie jak się weszło do środka, to tam chyba przez pół roku nikt nie sprzątał. Naprawdę, kompletnie zero. Tutaj, gdzie my wynajmujemy, tam to już jest w czynszu zapłacone i jest firma, która przychodzi i oni to sprzątają raz w tygodniu. Na tym pierwszym mieszkaniu, gdzie w trójkę żeśmy wynajmowali, tam po prostu przechodziło z mieszkania na mieszkanie, każdy miał swój tydzień i to sprzątał. Ale zdarzały się kamienice, co z tymi kamienicami, ale zdarzały się klatki, gdzie naprawdę był totalny syf. Nikt o nic nie dbał. I wiecie, mieszkać w takiej klatce, przychodzicie po pracy, śmieci pełno, idziecie do mieszkania, to się odniechciewa tam po prostu mieszkać. Naprawdę. Także jeżeli chodzi o miejsce, to o, Owczarek niemiecki przysapał do Dobermana. Chyba Doberman to był. No, co ja miałem mówić? Aha, bo mi wybiło z rytmu akcja. Słuchajcie, jeżeli chodzi o szukanie mieszkania, to najlepiej według mnie osoba prywatna, jak idziecie zobaczyć takie mieszkanie, to sobie zobaczcie, jak wygląda klatka schodowa. Czy jest czysto, czy jest posprzątane, jak wygląda ogólnie blok z zewnątrz, czy jest czysty i tak dalej, bo to dużo, dużo mówi. Potem będziecie mieć święty spokój. A to jest najważniejsze. Przychodzicie z pracy, chcecie odpocząć, chcecie się wykąpać, przygotować do następnego dnia, zjeść i tak dalej. Więc to jest bardzo ważne. Jeżeli już będziecie na miejscu, pooglądacie sobie mieszkanie, wszystko Wam spasuje i będziecie zainteresowani wynajęciem tego mieszkania, zapytajcie się o kaucję. Co jest w kaucji? Czyli ile tej kaucji jest i czy dostajecie mieszkanie puste, czy z wyposażeniem. Bo jeżeli to jest mieszkanie od spółdzielni, dostajecie puste, gołe ściany, bez niczego. Jeżeli to jest prywatne, to może być tak, że dostaniecie razem z mieszkaniem możecie dostać meble. To jest różnie, mogą być to meble kuchenne, mogą być to na przykład jakieś drobne meble w przedpokoju, cokolwiek. Myśmy na przykład, jeżeli przyjmowaliśmy mieszkanie, to mieszkanie było całkowicie umeblowane. Po prostu poprzednia osoba, która tam wynajmowała, znalazła się u świętego Piotra. No i właścicielka, bo słuchajcie, utylizacja w Niemczech to nie jest takie proste. To są koszty. Trzeba wynająć firmę, trzeba zapłacić. Lub trzeba kogoś wynająć, też mu trzeba zapłacić. Trzeba to zutylizować, albo to wyrzucić, czyli tak zwane Sperrmülle. To jest na przykład, to mogą być tak zwane wystawki. No ale żeby to wystawić, no to trzeba zapłacić, żeby ktoś przyszedł i ktoś to no, z mieszkania wyniósł na ulicę. Tak najprościej mówiąc. Ta Sperrmülle dużo nie kosztuje, bo to jest parę euro, ale samo to są koszty. Więc właścicielka zapytała się nas, no w sumie to mnie, bo ja wtedy byłem, czy co chcemy sobie zostawić z tego mieszkania, to możemy sobie zostawić, a resztę po prostu pójdzie do wyrzucenia. No myśmy sobie wtedy zostawili całą kuchnię, A tyle chyba. Całą kuchnię, bo reszta to były, szczerze mówiąc, to był szrot i nie chcieliśmy tego. I tak miały przyjechać wszystko nowe rzeczy. A kuchnia akurat, no kuchnia bardzo się przydała, bo zanim się zamówi meble, pod wymiar i tak dalej, to zeszło kilka, kilka miesięcy i to po prostu dużo pomogło. Także możecie dostać puste lub dostaniecie z meblami. Jeżeli dostajecie z meblami, no to kaucja na pewno będzie większa. Więcej zapłacicie i więcej zapłacicie, wiadomo, bo macie meble. I teraz się musicie zastanowić, czy warto brać takie mieszkanie, które są inaczej, czy warto brać takie mieszkanie, w którym są meble. Bo jeżeli zostajecie tutaj w Niemczech na dłużej, to według mnie nie opłaca się takich rzeczy. Fakt faktem, macie już urządzone, ale to nie jest wasze. Płacicie kaucję i używacie coś, co nie jest wasze. I niech się coś zepsuje, trzeba coś naprawiać i tak dalej, no to inwestujecie cały czas w nie swoje rzeczy. Według mnie najlepiej po prostu wziąć puste mieszkanie i swoimi siłami, mówimy tutaj oczywiście o mieszkaniu, jeżeli wynajmujemy z myślą taką, że zostajemy tutaj w Niemczech jak najdłużej, na stałe nawet. Bo wtedy inwestujemy w swoją przyszłość, tak to można powiedzieć. Dlatego najlepiej wziąć puste mieszkanie, gołe i inwestujecie, wtedy kupujecie sobie to, co chcecie, swoje. A druga rzecz, jeżeli zainwestujecie te pieniądze w meble, to pamiętajcie, jeżeli wam się coś nie spodoba, zawsze możecie spakować to do samochodu i przejechać dalej do innego mieszkania. Bo pamiętajcie, że w Niemczech ludzie idą za pracą. Dzisiaj pracujesz tutaj, dzisiaj pracuję w Heiligenhaus, mam pracę, wynajmuję mieszkanie, mam umeblowane mieszkanie. Za miesiąc nagle okazuje się, że dostaję ofertę życia. No tak można powiedzieć. Dostaję super ofertę pod Dortmundem. No przecież nie będę jechał 50-70 km. Dobra, na niemieckie warunki to nie jest dużo, 50-70 km. Ale przejedźcie się stąd z Heiligen do Dortmundu. To jest tragedia. To są wiecznie korki, tak jak na Köln. To jest to samo. Też są korki. Dlatego można wtedy spakować to wszystko i pojechać. Dlatego moja rada, To jest mieszkanie od osoby prywatnej, gołe ściany. Jak wchodzicie do takiego mieszkania, to po pierwsze zdjęcia liczników, licznik wody oraz licznik prądu. To jest bardzo ważne, bo później jak przyjdzie rozliczenie, zakończy się rok kalendarzowy, bo rozliczenie przychodzi końcem roku kalendarzowego i jak przyjdzie rozliczenie i coś Wam nie będzie pasować, bo jest wiele przypadków, że na przykład właściciel wysyła informację tylko na kawałku kartki, do zapłacenia jest powiedzmy 1300 euro, bo zużytej wody było tyle a tyle. No ale nie przedstawia tych rachunków. Zdarza się tak. Dlatego możecie prosić o rachunki, o rozliczenie roczne, a wtedy wy macie stan licznika, którym przejęliście wtedy. Nawet wiecie co? Ja tak mam zrobione. Możecie w umowie najmu, w dniu podpisania umowy, możecie nawet wspólnie z właścicielem, no oprócz tego, że robicie sobie zdjęcia, nie sobie, tylko robicie zdjęcia liczników, możecie te stan licznika wpisać w umowę, gdzieś tam z tyłu nawet, stan licznika z dnia taki i taki, podać ten numer licznika i stan licznika wody i prądu i podpisujecie się obydwoje, wy i właściciel. No to jest naprawdę super zabezpieczenie, bo pamiętajcie, że w Niemczech dobrze jest robić zdjęcia ze wszystkiego, bo to jest zabezpieczenie dla was później, bo później są koszty, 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 jeszcze raz koszty. A właściciele, co niektórzy potrafią tak naciągać, a jeszcze jak ktoś przyjeżdża i nie zna języka dobrze, nie orientuje się w prawach tutaj, no to oni naciągają. Druga, kolejna rzecz to zrobić zdjęcia, jak zdjęcia, ale taki mały wideofilm, przejść się po mieszkaniu całym. Czy coś jest uszkodzone, w jakim stanie jest to wszystko, bo często, gęsto wychodzi pleśń, wychodzą jakieś mankamenty i później wy po miesiącu piszecie, wysyłacie zdjęcia, że do właściciela, bo jest taka i taka sytuacja, tu się tak stało i to już było. On powie, że no nie, to tak nie było. No ale chwileczkę, ja tu mam zdjęcia w dniu, kiedy żeśmy się wprowadzali i to było. Dlatego warto zrobić zdjęcia, przejść, zobaczyć. To jest dla waszego po prostu bezpieczeństwa. Myślę, że to tak pokrótce, to takie najważniejsze.
Prywatne, nie od spółdzielni, puste mieszkanie, nie z meblami, bo to zawsze potem są problemy. U nas było mieszkanie do wynajęcia. Właściciele wsadzili kupę pieniędzy w to mieszkanie, wyremontowali i wstawili nową kuchnię pod wymiar, która nieoficjalnie kosztowała 10 tysięcy euro. No i później okazało się, że ta osoba się stamtąd przenosi do innego mieszkania, bo po rodzinie mieszkanie następne, raczej inne, bo to kupili, no nieważne. Ale chodzi o to, że to mieszkanie było dane do wynajęcia i słuchajcie, no mieszkanie stoi i nikt tego nie chce wynająć. Mieszkanie po remoncie, duża kaucja, duża kaucja, bo tam było wszystko zrobione na picobello, ściany, podłogi, wszystko tam było zrobione. No ale słuchajcie, nikt tego nie chce wynająć, bo warunek był, trzeba wykupić tę kuchnię za te kilkadziesiąt, nie, przesadziłem, ale chyba 8 tysięcy, chyba czy 10 tysięcy, no nie, teraz nie, żeby nie przesadzać, ale grube pieniądze kosztowała ta kuchnia. No i każdy przychodził, oglądał mieszkanie. No mieszkanie jest ok, fajna lokalizacja, bo my tam mamy spokój i ciszę. To nie jest dzielnica Heiligenhaus, gdzie powiem tak, Heiligenhaus dzieli się na kilka dzielnic i są takie dzielnice, gdzie większość mieszkańców stanowi jedna nacja, gdzie to jest problematyczne. Często tam policja jest i tak dalej, ale to już temat na inny vlog. I słuchajcie, i nikt po prostu tego nie chciał wynająć, wziąć, bo wynajmiecie mieszkanie, płacicie kupę hajsu i na przykład, no tak właśnie mówiłem, za pół roku na przykład, no chcecie się wyprowadzić, bo jedziecie gdzie indziej do pracy. No i ta kuchnia, no ciężko, ciężko znaleźć drugie mieszkanie, żeby akurat ta kuchnia pasowała. I co? Zapłaciliście przykładowo 8000 euro teraz za kuchnię, wyprowadzacie się, i co? I myślicie, że za rok czasu weźmiecie 8000 za taką kuchnię? No już nie. Już przypuszczam, że 30-40% ceny spadnie w dół. I jesteście w tym bardzo stratni. I wiecie, właściciele szukali, szukali, no było to ogłoszenie, przyjeżdżali, oglądali. I w końcu zmienili zdanie, zmienili to ogłoszenie. Ponoć, nie wiem, nie jest to na 100%, że odpuścili to, że kuchnia zostaje tam, nikt nie musi tej kuchni wykupywać. No bo to jest naprawdę, no według mnie to jest głupota, czysta głupota i bardzo duże ryzyko dla osoby, która to wynajmuje, a czysty interes, biznes dla właściciela, bo się zbywa rzeczy. No ale tak to właśnie bywa w Niemczech, trzeba uważać, trzeba uważać i być ostrożnym, sprawdzać wszystko po kilka razy. Pamiętajcie, jeżeli podpisujecie umowę najmu mieszkania, przeglądnijcie ją z osobą, która zna język, bo możecie się wpakować w niezłą kałabanę. Ja swego czasu coś podpisałem. To jest też historia dla przestrogi, dla kogoś innego, znaczy dla kogoś, dla ludzi innych. Też jest temat na vloga. Dość taki, że tak powiem, uczący. Ja dzisiaj przestrzegam. Jeżeli nie jesteś czegoś pewien, nie podpisuj tego. Nawet jeżeli by ci ktoś mówił, że to jest tak tutaj napisane. Nie podpisuj, jeżeli sam tego nie jesteś pewny. Masz kogoś zaufanego lub nawet sam sobie wziąć taką umowę, powiedzieć: dobra, ja sobie chcę wziąć taką umowę, proszę mi przygotować wzór, ja sobie wezmę do domu, usiądę, wezmę translator, też tak można zrobić i punkt po punkcie sobie wszystko przeczytać, co tam jest zawarte, żeby czasem nie było, że podpisujecie, że na koniec, kiedy opuszczacie to mieszkanie, musicie na przykład wymienić podłogę, wymalować ściany, no nie wiem, no cuda tam mogą być wpisane dla kogoś, samolot leci, dla kogoś, kto po prostu nie zna języka niemieckiego. Dlatego bardzo przed tym też przestrzegam. Bądźcie pewni, co podpisujecie, bo potem jak coś podpiszecie, to na parę lat będziecie uwiązani z czymś lub stracicie kupę pieniędzy. A przyjechaliście chyba zarobić, pracować, zarobić i mieć te pieniążki. Prawda? Dobrze, na dzisiaj kończymy ten vlog. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące wynajmu mieszkań, być może za niedługo, bo ja teraz nie mam trochę czasu, zobaczymy, po ile są takie mieszkania w Heiligenhaus. Bo pamiętajcie, mogę dodać tu jeszcze na koniec, cena mieszkań, chodzi o wynajęcie, będzie się różnić na przykład od Heiligenhaus, o na przykład większych miast. To tak, tylko że chodzi mi o to, że Heiligenhaus, Velbert, tutaj Ratingen, Wülfrath, my leżymy W takim punkcie, że mamy duże miasta dookoła siebie. Mamy Köln, Düsseldorf, Duisburg, Dortmund, Essen. Te miasta mamy w promieniu do 50 km. Do 50. To są duże miasta i to też jest bardzo ważne. Mamy blisko, zresztą połączenia tutaj w Niemczech z jazdy autostradą i tak dalej to nie jest problem, bo infrastruktura, jeżeli chodzi o autostrady, w Niemczech jest bardzo dobrze rozwinięta. Problem jest tylko z czasem, bo słuchajcie, mieszkacie w Ferienhaus, pracujecie w, nie wiem, w Duisburgu, no to nie jest aż tak strasznie daleko, ale tracicie godzinę na dojazd w jedną stronę, bo są wiecznie korki. Jedziecie popołudniem, wracacie do domu, no to są godziny szczytu powrotów. I nie wiem, ile byłoby tych pasów, zawsze są zakorkowane. I tracicie godzinę czasu. Niecałą godzinę na dojazd, godzina z powrotem, to macie 2 godziny. To sobie teraz policzcie, 2 godziny tracicie dziennie na sam dojazd. To czy nie lepiej jest przeprowadzić się na przykład bliżej pracy? No ale to już na to pytanie sobie musicie sami odpowiedzieć. Czy warto i czy to by się opłacało. Dobra, słuchajcie, kończymy ten vlog na dzisiaj. Napiszcie w komentarzu, jak wy to widzicie. Czy to, co mówię, ma rację bytu, czy też nie. Pamiętajcie, aby zostawić... Oj, ale docisnął. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, jeżeli wam się podobało, jeżeli nie, no to łapkę w dół. Dodajcie komentarz, nawet krytyczny komentarz. Ja lubię krytyczne komentarze, bo jak to się mówi, krytyka konstruktywna jest też dobra. I oczywiście podajcie odcinek dalej. Subskrybujcie kanał. Ja wam tylko mówię o tym, a jak zrobicie, to już jest wasza wola oczywiście. Bardzo miło byłoby, aby ci, którzy oglądają, nacisnęli ten dzwoneczek i zasubskrybowali. Dlatego zachęcam. I trzymajcie się. Widzimy się w kolejnym vlogu, w kolejnym odcinku miniserialu. Mam nadzieję i myślę, że ten dzisiejszy odcinek chociaż troszeczkę rozjaśnił nie wizję, tylko rozjaśnił temat wynajmu mieszkań w Niemczech dla osób, które myślą tu przyjechać i pracować. Pamiętajcie, jeżeli chcecie tu przyjechać, to przyjeżdżajcie i pracujcie. Nie słuchajcie ludzi, którzy nigdy tutaj nie byli. Nie słuchajcie ludzi, zwłaszcza z Polski, a tym bardziej rodziny. Bo jeżeli nie zaryzykujecie, nie wyjdziecie ze swojej strefy komfortu, to nie osiągniecie w życiu nic. A pamiętajcie, kto ryzykuje, ten później pije szampana, je kawior. Czy coś takiego. Dobra, trzymajcie się, bo i tak już przedłużyłem. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!